O tym, że cierpliwość ma swoje granice, władze amerykańskiego miasta Granby w stanie Colorado przekonały się dosadnie w 2004 roku, kiedy to skonfliktowany z lokalnymi włodarzami Marvin Heemeyer, zasiadając za kierownicą zmodyfikowanego przez siebie buldożera, zrównał z ziemią kilkanaście budynków. Wydarzenie zakończone śmiercią sprawcy odbiło się szerokim echem, choć nie był to pierwszy raz, gdy postrach na amerykańskich ulicach siała kilkudziesięciotonowa maszyna. 17 maja 1995 roku służby porządkowe miasta San Diego w Kalifornii odebrały zgłoszenie o czołgu, który kierowany przez niezidentyfikowaną wówczas osobę przemierzał lokalne ulice, niszcząc to, co napotkał po drodze. Sprawcą zamieszania był 35-letni Shawn Nelson, którego życie było w tamtym czasie dalekie od idealnego. Urodzony w 1959 roku, Shawn dorastał w Claremont w San Diego i jak wielu jego rówieśników po ukończeniu szkoły średniej zaciągnął się do wojska. Po przeszkoleniu trafił do Niemiec Zachodnich, w których służył jako dowódca czołgu. Kariera Nelsona nie trwała jednak długo i już w roku 80, po 2 latach od wstąpienia do wojska, zwolniono go ze służby za wieloaspektowe problemy dyscyplinarne. Po powrocie do ojczyzny Shawn zatrudnił się w firmie hydraulicznej. Dobry kontakt z klientami i smykałka do wykonywanej pracy przełożyły się z czasem na otwarcie własnej działalności, choć zanim do tego doszło, duża zmiana zaszła również w jego życiu prywatnym. W połowie lat 80. Nelson stanął na ślubnym kobiercu i wydawało się, że wszystko układało się po jego myśli. Sytuacja zmieniła się w 88 roku. To właśnie wtedy nowotwór odebrał Shawnowi ukochaną matkę. Związane z tym emocje mężczyzna tłumił alkoholem i narkotykami, które zażywane w coraz większych ilościach doprowadziły do rozpadu jego małżeństwa. Uzależnienie odbiło się również na życiu zawodowym, a wypadek motocyklowy zakończony urazem kręgosłupa spotęgował jedynie problemy z realizacją kolejnych zleceń. Co więcej, utrzymując, że po wypadku poddano go leczeniu bez wyraźnej zgody, Shawn pozwał szpital, w którym udzielono mu pomocy. Tę samą placówkę oskarżył również o śmierć matki, ale sąd oddalił oba pozwy, zobowiązując byłego wojskowego do uregulowania należności za leczenie. Jego już i tak zły stan psychiczny pogłębiła śmierć ojca i jakby tego było mało, w 1994 roku Nelsonowi skradziono sprzęt i narzędzia hydrauliczne, bez których trudno było mu zarobić na spłatę narastającego zadłużenia. Nieleczone uzależnienie, wybuchy agresji i lawina pozostałych problemów sprawiły, że z nieźle prosperującego, żonatego fachowca Shawn stał się zagrożonym eksmisją samotnym dziwakiem, znanym z koszenia trawy po nocach oraz obsesyjnego poszukiwania złota we własnym ogrodzie.
Przekonany o złożach zalegających na jego posesji, Nelson wykopał za domem 6-metrowy szyb, z którego dzień po dniu wydobywał jedynie kolejne kilogramy niewiele wartej ziemi. Popadając w coraz większy obłęd, uparcie twierdził, że władze zamierzały przejąć jego złoto.
This, you say, is what's coming out of his mine shaft? Where is there gold here? I see just nothing but like a rocky, dusty rock.
He said that he had found gold, and me and my friend went over there to look at it, and we thought it was clay.
Digging at night and floodlights out there mowing his lawn at nighttime. It seemed a little strange to me.
17 maja 1995 roku około godziny 18:30 niezatrzymany przez nikogo Shawn Nelson wjechał samochodem na teren jednej z kalifornijskich zbrojowni Gwardii Narodowej. Tamtego dnia personel jednostki pracował dłużej niż zwykle, dlatego pomimo późnej pory niestrzeżona brama wjazdowa była wciąż otwarta. Nie zważając na możliwe konsekwencje, ubrany jedynie od pasa w dół, Nelson wyłamał kłódki w trzech czołgach, które następnie próbował uruchomić. Nie potrzebował do tego żadnych kluczy, należało jedynie nacisnąć odpowiedni przycisk. Los uśmiechnął się do Shawna przy trzeciej maszynie i już chwilę później zaskoczonym pracownikom zbrojowni przyszło jedynie patrzeć, jak znany z okresu zimnej wojny 50-tonowy czołg M60 Patton wyjeżdża na ulicę San Diego. Zamknięty w maszynie, Nelson nie tracił czasu. Od samego początku z premedytacją niszczył to, co stanęło mu na drodze. Od hydrantów i znaków drogowych po przystanki autobusowe i samochody, które po spotkaniu z Pattonem nadawały się już tylko na złom.
Just as I got out in the driveway, he ran over my truck.
Gentleman stood up out of the tank and smiled at her and ran right over the corner of the van.
Podążające za czołgiem oddziały policji niewiele mogły zrobić. Bezradność mundurowych, a przy tym przebieg jednego z najwolniejszych pościgów w historii San Diego relacjonowano z pokładu policyjnego śmigłowca. Dobra wiadomość była taka, że skradziony Patton mogący poruszać się z prędkością blisko 50 km na godzinę nie był uzbrojony w amunicję. Z drugiej strony taka maszyna w nieodpowiednich rękach już sama w sobie może stanowić śmiercionośną broń. Broń, z którą policyjne radiowozy nie miały szans, dlatego rozważano nawet użycie śmigłowca szturmowego Kobra, ale wystrzelenie pocisków przeciwpancernych w sercu dzielnicy domów jednorodzinnych nie było najlepszym pomysłem. Pod uwagę brano również zastosowanie blokady unieruchamiającej gąsienicę pojazdu, ale ta mogła być użyta dopiero po zatrzymaniu czołgu, czego Shawn Nelson nie zamierzał wówczas robić.
And he's talking about this helicopter that was chasing him, about how the government was trying to get the mineral rights to his property and To come and buy his house or wouldn't let him sell it. I mean, he was just going on and just he really.
Po około 20 minutach demolki Nelson wjechał na ruchliwą drogę stanową numer 163. W jej pobliżu znajduje się m.in. szpital, z którym Shawn przegrał w sądzie. Według niektórych opinii to właśnie ta placówka miała być ostatecznym celem byłego wojskowego, choć nie ma na to jednoznacznych dowodów. Wiadomo natomiast, że podczas próby przejechania na przeciwny pas ruchu czołg zawiesił się na betonowej barierze. Wykorzystując moment, kilku policjantów wspięło się na unieruchomiony pojazd, usiłując dostać się do jego środka. Przez cały ten czas Shawn próbował powrócić na trasę, ale działanie to zakończyło się jedynie utratą gąsienicy. Po otwarciu włazu przy pomocy specjalnych nożyc policjanci nawiązali kontakt z Nelsonem, jednak ten nie zamierzał się poddać. Chwilę później w jego stronę oddano strzał. Trafiony w okolicach szyi, 35-latek został przewieziony do szpitala, ale pomimo próby udzielenia mu pomocy, rana okazała się śmiertelna.
Can't say what he thought or what he felt, but I know that he was a good man and that he tried. And if anyone needed help, he tried to help them. But when he went down, he didn't hurt anybody.
23-minutowa demolka na prawie 10-kilometrowej trasie zakończyła się zniszczeniem około 40 samochodów oraz odcięciem od prądu ponad 5000 domów i była to tylko część ze wszystkich strat poniesionych przez miasto i mieszkańców San Diego. Strat, które liczone w setkach tysięcy dolarów pokryć musiała Gwardia Narodowa, a konkretnie stan Kalifornia. Fakt, że osoba niezwiązana ze zbrojownią dostała się na jej teren bez najmniejszych problemów, nie mówiąc już o samej kradzieży czołgu, wywołał lawinę oburzenia. Reakcją na to wydarzenie była modyfikacja procedur bezpieczeństwa w zakresie dostępu do, jak i samego funkcjonowania obiektów wojskowych, wliczając w to usunięcie czołgów z niektórych baz. Sporej krytyce poddano również sposób, w jaki policja unieszkodliwiła Nelsona. Według niektórych opinii do zatrzymania mężczyzny wystarczył gaz łzawiący lub rozmowa z negocjatorem. Zwłaszcza że po zawieszeniu się na barierze szanse na kontynuowanie dalszej jazdy były raczej niewielkie. Służby odparły te zarzuty, twierdząc, że Nelson nie tylko nie reagował na wezwania do poddania się, ale i dążył do zrzucenia policjantów z czołgu. Co więcej, nie było pewne, czy 35-latek miał przy sobie broń, dlatego zarówno dla dobra funkcjonariuszy, jak i osób postronnych priorytetem było możliwie najszybsze unieszkodliwienie Nelsona.
I did what I had to do, and I'm not ashamed of what I did.
Ale zarzuty kierowane w stronę policji budowano również na tym, że podczas przejazdu przez San Diego Shawn nikogo nie zabił. Prawdą jest, że jedyną ofiarą śmiertelną wydarzeń z 1995 roku był sam sprawca zamieszania. Pytanie tylko, czy fakt ten wynikał z jego rzeczywistych intencji, czy ze zwykłego szczęścia. Przejechanie czołgiem po masce samochodu, w środku którego znajdowały się dwie osoby, czy też wjechanie z impetem w stojącego na ulicy kampera, nie mając pewności, czy aby na pewno był pusty, nie przemawiało na korzyść Nelsona.
Podobnie zresztą jak próba staranowania filaru podtrzymującego kładkę dla pieszych nad drogą szybkiego ruchu. Co więcej, nie trudno wyobrazić sobie, co mogłoby się stać, gdyby Nelsonowi udało się przebić przez betonową barierę wprost na samochody poruszające się po przeciwnym pasie.
He was going for a joyride, yeah. Thank God no one got hurt. I don't know how. 23 minutes driving around crushing vehicles, 23 minutes.
Historia Shawna Nelsona przedstawiana była w mediach na wiele sposobów, w tym jako tragedia zapomnianego przez państwo weterana, który w desperackim akcie rozpaczy postanowił zaprotestować przeciwko zepsutemu systemowi. Zaledwie miesiąc przed wydarzeniami z San Diego w Oklahomie doszło do zamachu bombowego zakończonego śmiercią blisko 170 osób. Sprawca Timothy McVeigh twierdził, że atak był aktem zemsty na amerykańskim rządzie. Według jednego ze znajomych Nelsona, krótko przed kradzieżą czołgu, Shawn powiedział, że wydarzenia w Oklahomie to, i tu cytat, niezła rzecz. Słowa te używane były na poparcie tezy o tym, że zachowanie Shawna miało polityczne podłoże. Była żona Nelsona uznała przypisywanie mu podobnych pobudek za niedorzeczne, twierdząc, że postępowanie jej eksmęża wynikało jedynie z silnego uzależnienia i problemów natury psychicznej. Podobnie w tej kwestii wypowiedział się jeden z braci Shawna, Scott. Jego zdaniem policja postąpiła właściwie, a człowiek, który 17 maja 1995 roku stracił życie, był jedynie cieniem osoby, którą alkohol i narkotyki zabiły kilka lat wcześniej.